Cześć, słuchacie podcastu Up The Blues, ja nazywam się Paweł Kapica, ale dzisiaj będziecie mnie słyszeć tylko przez te y, paręnaście sekund, ponieważ zapowiem szybko, jak będzie wyglądał ten podcast pomeczowy z Tottenhamem. Pierwsza część tego podcastu to będzie relacja wideo y, od Diany, która po raz kolejny pojechała na Stamford Bridge i po raz kolejny w tym sezonie przywiozła zwycięstwo, także tutaj zachęcam Was do obejrzenia sobie tej części, ponieważ Diana wykonała naprawdę naprawdę fajną robotę, przedstawiając Wam pokrótce, jak wyglądał jej wyjazd do Londynu oraz zdając krótką relację z samego stadionu Chelsea. Druga część to już Szymon z J J M opowiedzą w szczegółowy sposób, co działo się w derbach Londynu, bo działo się naprawdę bardzo dużo, mimo że bramek nie padło wyjątkowo sporo, także zachęcam Was do pozostania i zostawcie łapkę w górę i dziękujemy za wszystkie wsparcia na Buy Coffee, no i zostawcie też suba, bo zbliżamy się do dwóch tysięcy. Dzięki, hej.
Słuchacie Up The Blues Podcast, polskojęzycznego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców, dla kibiców.
Cześć wszystkim, ja dzisiaj nagrywam dla Was z Londynu. Wybieram się dzisiaj na mecz Chelsea-Tottenham. Tottenham jest to ostatnia drużyna z top six, której jeszcze nie widziałam na żywo, więc to jest mój debiut na meczach z Spurs. Mam nadzieję, że zwycięski. Zobaczymy. Dzisiejszego dnia przygotowana też będzie specjalna oprawa na trybunie Matthew Harding Lower, która będzie nawiązywać do sto dwudziestolecia powstania klubu. Będzie nawiązywać do tego, jak powstał klub i mam nadzieję, że będzie to coś super do zobaczenia. Ja będę się znajdować na trybunie Shed Upper, tak więc będę y, prawdopodobnie widziała ją bardzo dobrze. Zobaczymy. Idziemy zaraz pod Stamford Bridge, odebrać bilet, zrobić sobie zdjęcia z programem, tak jak zawsze klasycznie. dwudziesty pierwszy mecz Chelsea dla mnie, oby zwycięski, oby piąte zwycięstwo pod rząd. Zobaczymy. Jeżeli mam obstawić jakiś wynik, obstawiam dwa do jednego. Wy już wiecie, jaki wynik był, więc czy się sprawdziło, czy nie, zobaczymy. Mam nadzieję, że Cole Palmer, Nicolas Jackson oraz Nicolas Madueke zagoszczą dzisiaj na boisku i będzie to zwycięskie spotkanie. Tak więc get ready with me. Jedziemy na Stamford Bridge. Do zobaczenia. Oczywiście Noni Madueke, nie Nicolas. Ja już gotowa do wyjścia. Jak widzicie, szaliczek Chelsea w pasiak i oczywiście bluza True Blues Poland, nasza klasyczna. Będę dzisiaj na pewno tą bluzę miała na sobie, ponieważ pogoda pewnie zapowiada się trochę zimna już o tej godzinie, o której będzie mecz. Na razie jest słonecznie, więc yy, słyszymy się spod Stamford Bridge. Postaram Wam się nagrać i oprawę, i y, troszkę stadionu, i oczywiście wnioski po meczu jakieś na szybko, tak więc let's go. Y, witam spod trybuny East Stand oraz Z części Sheda, na którą wchodzą kibice gości. Tak jak widzicie, to jest klasyczny napis, przy którym zawsze sobie robimy zdjęcia. Tak więc witam spod kawałka Stamford Bridge i za chwilkę udaję się na swoje miejsce na Shed Upper. Tak więc jesteśmy. Tak więc yy, wszyscy znajdujemy się na Stamford Bridge, konkretnie na trybunie Shed Upper. Jak widzicie, siedzę w ostatnim rzędzie Shed Upper. Wszędzie są porozkładane takie flagi, które, jak rozumiem, nawiązują do historycznych strojów Chelsea przez te sto dwadzieścia lat. I yy, ludzie będą po prostu nimi machać w trakcie pewnie rozpoczęcia meczu. Tymczasem tam, czyli na Matthew Harding Lower, będzie yy, baner, który będzie upamiętniał powstanie klubu. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Postaram się coś nagrać z tej perspektywy, żebyście też wiedzieli, jak to wygląda. Shed Upper, to ciekawostka, to jest trybuna stojąca. Jak widzicie, są takie barierki. One oznaczają, że można po prostu w trakcie meczu stać bezproblemowo na takiej trybunie. To jest jedyna trybuna na górze, która jest stojąca. Oprócz tego stojącymi trybunami jest Shed, yy, Shed Lower, który jest pod nami, oraz Matthew Harding Lower, czyli tamta trybuna naprzeciwko nas. Yy, trybuna, na której widzicie znak Chelsea Football Club, to jest trybuna East, a, yy, East i East Upper jest na górze, East Lower to trybuna dla rodzin. Tutaj bardzo popularna trybuna wśród kibiców Chelsea, czyli West Lower, dla osób, które jadą po raz pierwszy na mecz, na pewno dość fajna, ponieważ no, siedzicie na środku, widzicie wszystko. Ja osobiście polecam tą, na której siedzę, czyli Shed Upper. Wydaje mi się, że jest fajna, jest obok kibiców gości, więc też zawsze jest fajna atmosfera. No i co? No i czekamy na rozpoczęcie meczu. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia, tak więc jeszcze czterdzieści minut do rozpoczęcia meczu. Jak widzicie, kibiców jeszcze nie za wiele, ale bardzo dużo kibiców siedzi pod stadionem oraz pije piwo yy, obok.
Słuchacie Up The Blues Podcast, polskiego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców dla kibiców. Witamy serdecznie, za mikrofonami J J oraz Szymon. Witam, Szymon, mam nadzieję, że w dobrych humorach się dzisiaj spotykamy.
Cześć siemanko, w bardzo dobrych humorach. To zwycięstwo na pewno podbudowało zarówno kibiców, jak i, jak i sam zespół, bo jednak derby, tak ogniste derby, że tak powiem, zawsze na noże idziemy z nimi i wygrane, mamy top cztery, także same pozytywy.
Zdradzę wam, że oglądaliśmy ten mecz z Szymonem wspólnie, co prawda teraz łączymy się, nie, nie jesteśmy obok siebie przy tych nagrywkach, no ale oglądaliśmy ten mecz wspólnie i jak się spotkaliśmy, to obaj tak westchnęliśmy i powiedzieliśmy, że, że za nami trudny tydzień. Nagrywamy ten podcast dokładnie o dwudziestej trzeciej czterdzieści sześć, ale i u mnie, i u Szymona są uśmiechy na twarzy, no bo rzeczywiście Chelsea wygrywa super ważny mecz. Mecz, który rozpoczyna finisz tego sezonu. Finisz niezwykle trudny. Do, do tej trzydziestej drugiej to była kolejki, trzydziestej pierwszej kolejki Chelsea przystąpiła z czwartego miejsca. No i w kalendarzu mieliśmy Tottenham, Brentford, Ipswich, Fulham, Everton, Liverpool, Newcastle, Manchester United i Nottingham Forest. Jest to pewnie jeden z najtrudniejszych terminarzy, jakie mogliśmy sobie wymarzyć na koniec sezonu. Przypominam, że walczymy nie tyle co o czwarte miejsce, co o piąte, bo w tym sezonie pięć pierwszych miejsc daje Ligę Mistrzów. No i um, jak spotkaliśmy się z Szymonem, to, to rozmawialiśmy w takim kontekście, że po prostu ten mecz jest teoretycznie, znaczy praktycznie o trzy punkty, teoretycznie o więcej, ponieważ trzeba ten run na koniec sezonu po prostu dobrze rozpocząć. Chelsea wygrywa jeden do zera i Szymon od razu prosto z mostu, co według ciebie zaważyło na tym, że Chelsea dzisiaj zagrała niewątpliwie dużo, dużo lepiej niż ostatnio z Arsenalem?
No jest dużo składowych. Myślę, że przede wszystkim dyspozycja środka pola, która była w tym spotkaniu, można powiedzieć, nieziemska, naprawdę. Zarówno Enzo Fernandez, który popisał się wspaniałą główką, jak i Caicedo, który jak zwykle szefował w środku. Naprawdę rozegrali świetne zawody, ale myślę, że powrót kluczowych zawodników poprawił nasz performance w tym spotkaniu, bo chociażby Jackson, który nie wpisał się na listę strzelców, ale było widać, że Palmer inaczej się czuje, gdy, gdy ten Jackson jest obok niego na boisku. No i później Madueke, który dodał trochę świeżości na, na skrzydłach i myślę, że tak płynnie przechodząc z tych plusów i tym, co zaważyło o zwycięstwie do, do minusów, no to myślę, że, że nasze skrzydła.
Dobra, to Szymon, zostawmy minusy na razie i Madueke raczej bym go traktował jako ciekawostkę i dodatek do tego spotkania, bo wszystko, co najważniejsze w tym meczu wydarzyło się, no może nie wszystko, ale większość najważniejszych rzeczy wydarzyło się zanim on w ogóle pojawił się na placu gry. Nicolas Jackson nie zagrał dzisiaj wybitnego spotkania, ale na pewno wprowadził to, czego nie mieliśmy w ostatnich meczach, czyli taki um, umiejętność do uprzykrzania życia defensywy przeciwnika. I Nicolas Jackson robił to idealnie i widać było, jak, jak lepiej się gra Palmerowi, kiedy, kiedy przed sobą ma Nicolasa Jacksona, ale też to, co działo się w grze Palmera i Jacksona, pokazuje, jest takim kontrargumentem do wszystkich krytyków Enzo Mareski, którzy mówią, że Maresca nie ma pomysłu, że Maresca nie ma zmysłu taktycznego. No to spójrzmy sobie, co dzisiaj się wydarzyło. Cole Palmer niespodziewanie został przesunięty na lewą stronę. Cole Palmer grał przy lewym skrzydle, a nie tak jak przywykliśmy na prawym. Tam na prawym był Pedro Neto, po prawej stronie też biegał Nicolas Jackson, a Jadon Sancho, Cole Palmer, Enzo Fernandez, Marc Cucurella też grali po tej stronie naszej lewej i atakowali na stronę prawą przeciwnika. To sprawiło, że, że po prostu po tej lewej stronie byliśmy najsilniejsi i, i, i że te akcje, szczególnie w pierwszej połowie, szły lewą stroną i, i to był też...
No z wyłączeniem Jadona Sancho oczywiście.
Tak, ale nawet, nawet wiadomo, no Jadon Sancho był trochę irytujący, bo spowalniał grę, ale nawet on w kilku akcjach zrobił, zrobił to dobrze, zresztą doszedł do, do sytuacji bramkowej, oczywiście powinien tam bramkę strzelić, ale sam fakt, że znalazł się w tym miejscu, pokazuje, że no nie wiem, co pokazuje, nie chcę go bronić za bardzo, ale, ale też nie przesadzałbym z tą krytyką. No to był słaby występ, ale, ale i tak lepszy niż te poprzednie. O, może tak. Może krytykujmy go, ale, ale nie przesadzajmy. Tak czy inaczej, um, wariant taktyczny, na który postawił Enzo Maresca, myślę, że zaskoczył Tottenham i też usprawnił nasze akcje ofensywne, sprawił, że, że po prostu w build-upie Chelsea była dużo mocniejsza i że tacy, tacy nieoczywiści bohaterowie wyrośli w tym spotkaniu. Oprócz oczywiście Cole'a Palmera, który zaliczył asystę i który był pewnie obok Enzo Fernandeza, strzelca bramki, najlepszym piłkarzem na boisku i może jeszcze Moises Caicedo do tej trójki. No to na, to na przykład Malo Gusto, bardzo aktywny. Oczywiście popełnił kilka takich błędów, które już widzieliśmy w tym sezonie po jego stronie, ale dziewięćdziesiąt procent celności podań, dużo wygranych pojedynków, aktywny w ofensywie, w defensywie właściwie bez poważnych błędów. Nie będę mówił, że Malo Gusto to był najlepszy piłkarz tego meczu, ale na pewno, na pewno podobało mi się, jak grał w ofensywie, ponieważ Enzo Maresca postawił na ustawienie w, w momencie, w którym Zawodnikiem, który angażował się w akcje ofensywne, był Malo Gusto, a nie Marc Cucurella. Mar- Marc Cucurella schodził do trójki obrońców i to dzisiaj wypaliło i to było takim elementem zaskoczenia. Szymon, co jeszcze rzuciło ci się w oczy, jeśli chodzi o, o grę Chelsea? Kogo byś pochwalił? Bo na razie może porozmawiajmy o plusach. Bo Chelsea zagrała dobrze, w ogóle chyba zgadzamy się z tym, że, że to był naprawdę dobry mecz Chelsea.
No ja bym...
Wiadomo, przeciwnik nie narzucił jakichś ogromnych wymagań, te, te warunki były proste do sprostania, ale, ale Chelsea zagrała dobrze.
Chelsea naprawdę zagrała solidnie. No te główne plusy już, już wymieniłem. Można powiedzieć, że powyżej swoich możliwości i tego, do czego nas przyzwyczaił, zagrał też Robert Sanchez i to, co miał wyjąć, to wyjął, chociaż ta, ta sytuacja, przy której ten gol został anulowany, no, pozostawiała wiele do życzenia, ale poza tym nie miał jakichś bardzo rażących błędów. No ale jako drużyna raczej zagraliśmy bardzo dobrze.
Spotkałem się z takim tutaj określeniem jednego z użytkowników Twittera Chelsea, z którym w ogóle często się zgadzam. On się nazywa Matt, ale to nie jest żadne znane konto. I on napisał, że Caicedo jest definicją tego, co dostajesz za to, co zapłaciłeś, że, że po prostu on był wart każdego pensa, jaki Chelsea za niego wyłożyła i że żaden Endo, Gravenberch, Lavia, nawet on wymienia Lavię, czy inny piłkarz, który mógłby być tańszym zamiennikiem za Caicedo, może mniej hypowanym zamiennikiem na Cais- za Caicedo, nie dałby nam tego, co, co, co daje Kolumbijczyk. No i po prostu w dzisiejszym meczu znów to widzieliśmy. On był w ofensywie, był w defensywie. Fantastyczna bramka, niestety cofnięta. Słusznie, nie ma co mówić, że niesłusznie, ale, ale też na plus.
No tam na, sto, na styku, Jędrzej, to wiesz, to...
Ja... No na styku, ale nie ma co się kłócić, nie ma co się kłócić z sędziami.
Tak, nie, no to wiadomo, nie, nie ma co się kłócić, natomiast no blisko było, żeby ta bramka została uznana bardzo...
Ale y, Szymon, sam strzał i to, jak się znalazł w polu karnym.
Tak, no wspaniałe, wspaniałe. Jedyny mankament, jaki można, minus, jaki można przypisać Caicedo jest, jest to, że po prostu głupio łapie żółte kartki, ale miejmy nadzieję, że z tego wyrośnie.
Ale dzisiaj nie złapał, dzisiaj nie złapał.
Dzisiaj nie złapał, także
Ja, ja byłem pewien, że złapie, bo kiedy ma złapać, jak nie teraz w derbach? Myliłem się na szczęście. Moises Caicedo jakimś cudem uniknął żółtej kartki, co oznacza, że w kolejnym meczu go zobaczymy. I jeszcze trzy, prawda? Bodajże trzy spotkania e, musi się mieć na baczności. E, Jeśli dostanie w nich żółtą kartkę, no to niestety Niestety wyeliminuje go ona z gry w kolejnych, w kolejnych dwóch spotkaniach, więc będziemy mieli problem i w ogóle dzisiejsza gra Moisesa Caicedo pokazuje to po prostu, dlaczego ten piłkarz jest tak, tak, tak ważny.
Trzyma, trzyma na barach ten zespół. To jest, można powiedzieć, kręgosłup tego zespołu i no jak on wypadnie, to naprawdę może być ciężko, też biorąc pod uwagę to, że Lavia, który zachwycał nas, gdy był zdrowy, to no nie ma, bo znowu doznał kontuzji i no gdy wypadnie Caicedo, to tak naprawdę nie wiem, jak, jak to tam poukładać w środku pola.
Szymon, jedno to Lavia, którego się spodziewaliśmy, że go nie zobaczymy, przynajmniej ja się spodziewałem. Drugi piłkarz, który znów wyleciał, to Wes Fofana i jak bardzo nas to boli.
Ja myślę, że bardzo, ale to bardzo nas to boli. Kiedy, kiedy jest zdrowy, znowu zawodnik z gatunku tych, którzy często lubią się połamać, to naprawdę daje dużo świeżości, dużo jakości, czy to w samej obronie, czy w rozprowadzeniu piłki. Dobrze się dogadywał z Colwillem, gdy, gra, gdy grali razem, więc no ogromna strata i, i szkoda, że to się tak, tak potoczyło.
Jeszcze tylko się poprawię, Moises Caicedo jeszcze ma dwa mecze. Jeśli w tych najbliższych dwóch meczach uniknie żółtej kartki, no to wtedy też uniknie tego zawieszenia. Zgadzam się z tobą, że, że, ta, że brak Fofany to jest olbrzymi cios, ale w dzisiejszym spotkaniu chyba do defensywy nie możemy się przyczepić.
No nie, nie, nie można się przyczepić, ale jednak jeżeli chcemy aspirować o pozycję w Lidze Mistrzów, czy to czwarte, piąte miejsce, no bo na wyżej, na wyżej raczej, nie oszukujmy się, nie mamy co się nastawiać, no to jednak fajnie było, fajnie byłoby mieć tą głębię składu większą niż, niż to, co mamy obecnie.
Tak, tu, tu zdecydowanie się, się podpisuję pod two-, twoimi słowami. Chelsea wygrywa to spotkanie i, i to jest najważniejsze. Wygrywa spotkanie przed arcytrudnym kalendarzem. Czy jeszcze masz coś do dopowiedzenia w kontekście tego spotkania, Szymon?
Myślę, że z grubsza powiedzieliśmy wszystko. Najważniejsze są trzy punkty. Było momentami gorąco, też sędzia
O właśnie, o właśnie, bo ja, ja tutaj już tak, już tutaj kończę, a rzeczywiście mamy do omówienia.
pozwalał.
Pierwsza sytuacja, czyli potencjalny faul na Sarze w polu karnym Chelsea. Faul i rzut karny, brak faulu, czy może brak faulu i żółta kartka za symulkę. Jak byś do tego podszedł?
Mówisz o sytuacji, gdy piłka odbiła się od ręki, tak? Czy...
Nie, nie, nie. Mówię o faulu w, w, w polu karnym, który, w, który, w którym, no tam był, był moment, w którym Sarr po prostu był faulowany bądź nie był faulowany. Sędzia tam żółtej, żółtej kartki nie pokazał, za symulowanie też nie podyktował rzutu karnego. Czy Tottenhamowi w tym meczu należał się rzut karny? O, może tak.
No nie, no wydaje mi się, że, że nie należał ani nam, ani, ani im się rzut karny.
Czyli uprzedziłeś moje, moje kolejne pytanie. Ja się podpisuję zasadniczo. Uważam, że, że akurat w tych decyzjach sędzia podjął e, dobre decyzje, e, był, miał rację. No ale sytuacja z cofniętym bram, z cofniętą bramką dla, dla Tottenhamu. To, że ta bramka powinna być cofnięta, to nie będziemy się spierać, bo to jest oczywiste, ale Szymon, może ty wiesz, jakim cudem sędzia nie wyciągnął tam czerwonej kartki? Bo ja nie wiem. Ja nie wiem, więc może, może ty wiesz.
No była to najdziwniejsza chyba sytuacja z, z tego spotkania.
Może
Totalny absurd. Wejście ewidentnie w okolice kolana Caicedo, też yy, niezałagodne. Powiedziałbym, że nawet brutalne. Yy, Sędzia długo to analizował i tak naprawdę nie wiem, co tam było do analizowania, bo to, że bramka powinna być cofnięta, laik to widział i tutaj nie ma co się spierać. Natomiast to, że powinna być to czerwona kartka, no myślę, że też nie przesadzam i jest to oczywiste, że ten kartonik powinien zostać pokazany.
Craig Pawson wpisuje się do listy sędziów, którzy po prostu absolutnie są niekompetentni, bo, bo tyle się mówi o kontuzjach, tyle się mówi o chronieniu piłkarzy i w momencie, w którym jest ewidentny atak na kolano, Craig Pawson ogląda sytuację przez sześć minut, a następnie nie podejmuje właściwej decyzji. Oczywiście tam mogło dojść do jeszcze większego absurdu, czyli do zostawienia tej bramki, więc możemy się cieszyć, że w ogóle tę bramkę cofnął, ale, ale brak czerwonej kartki no, no absolutnie jest skandaliczny.
Nie no, już takie, słuchaj, tak, taka, taka kombinacja absurdu chyba, chyba nawet w Premier League by nie przeszła. Bo... <laughs>
Craig Pawson wpisuje się gdzieś, zawsze narzekaliśmy na sędziów łysych, a teraz narzekamy na sędziów z włosami.
Łysych. <laughs> No tak, tutaj taki odnośnik, bo założyliśmy się z dziewczyną Jędrzeja Marią, że wspomnimy o tym, że ten sędzia nie był łysy i dlatego nie był, nie był kompetentny, ale jednak ci sędziowie, którzy są łysi, też są niekompetentni i No mamy na co narzekać w Premier League.
Są łysi, też są niekompetentni. Tak jest, niestety. Chelsea wygrywa jeden zero i umacnia się na czwartym miejscu, to bym, to bym nie powiedział, po prostu na to czwarte miejsce wraca. W tym momencie tabela wygląda w ten sposób, że do trzeciego...
Nie stoimy na kruchym lodzie, ja bym to w ten sposób powiedział, że jakoś się trzymamy, ale nie, nie jest źle, ale nie jest dobrze.
Tak, tak, tak. No. Ale, ale wszyscy nasi rywale wygrali, po prostu. Newcastle wygrało, Man City wygrało, Forest wygrało, Arsenal wygrał i Liverpool również wygrał, więc po prostu sytuacja jest identyczna jak przed tą kolejką, co jest małym sukcesem dla Chelsea, bo ja już się bałem tych, tego derbowego spotkania, a, a przynajmniej do niedzieli mamy względny spokój. W niedzielę Chelsea spotka się z Brentford i to chyba jest kolejne spotkanie, którego się boimy. Ja, ja przynajmniej się boję już chyba każdego spotkania do końca sezonu, więc, więc po prostu będziemy bacznie obserwować, co się będzie działo w spotkaniu z Brentford. Potem będzie
No Brentford teraz nie ma jakiejś wybitnej formy, więc może to jest sposób na ukłucie.
i tym pozytywnym aspektem się pożegnamy po prostu. Mam nadzieję, że, że tak będzie, że rzeczywiście Brentford, Brentford podtrzyma tę nie najlepszą formę. Jeśli chodzi o dzisiejszy podcast, no to nas nie widzicie, ponieważ jest bardzo późno i nie chcielibyście nas widzieć.
Nagrywamy to praktycznie od razu po meczu. Chcieliśmy, żebyście dostali to dnia następnego w drodze do pracy, szkoły, uczelni.
Tak. Tak jest, ale jeśli słuchacie, oglądacie nas na YouTubie, no to widzicie materiały co jakiś czas. Autorką tych materiałów jest Diana, która jest na tym spotkaniu i relacje z tego spotkania również może usłyszycie. Chyba tyle, jeśli chodzi o, o nas. Ja jestem J J, ze mną był Szymon. Klasycznie zapraszam do obserwowania nas na Spotify oraz na YouTubie i do wspierania na Buy Coffee. I jeszcze chyba na koniec podziękujemy za bardzo dobry odbiór odcinka historycznego. Jest to bardzo miłe i, i też możemy tak zatisować z Szymonem, że, że gdzieś jeszcze takie mniej oczywiste formaty będą się pojawiały, jeśli chodzi o Up The Blues Podcast. Dlatego śledźcie nas, a za dzisiaj Wam dziękujemy. Szymon, J J, do usłyszenia. Dobrej nocy, jeśli słuchacie nas teraz, albo dobrego dnia, jeśli słuchacie nas z rana w piątek. Trzymajcie się, cześć.
Hej, z tej strony Diana. Jak pewnie słyszycie, w trakcie dnia już straciłam trochę głos, jak i słuch. Nie jest to spowodowane tym, że dużo krzyczałam na trybunach, chociaż to też na pewno nie pomogło. Jest to spowodowane tym, że jestem chora, więc nie słyszę się kompletnie. I ten mecz zdecydowanie nie pomógł mi się wyleczyć, <laughs> więc dużo stresu, czego nie było w tym spotkaniu. Jeżeli chodzi o atmosferę na trybunach, wydaje mi się, że to było jeden z, jedno z lepszych spotkań.
jeżeli o to chodzi, no bo ponieważ no, ja siedziałam na szedzie, tam są też kibice Tottenhamu. Kibice Tottenhamu nie byli jakoś mega, mega głośno, jednak kibice Chelsea robili tą atmosferę w dzisiejszym meczu, choć wiadomo, wyda- wy- wydarzenia na boisku wpływały na to, jak głośne były trybuny, więc przez pierwsze piętnaście minut meczu trybuny były głośniejsze niż w drugiej części pierwszej połowy, no bo Chelsea też sama siadła. Wy pewnie doskonale to widzieliście na ekranach, my na boisku. Jeżeli chodzi o wszystkie kontrowersyjne sytuacje, ciężko mi się na, na ten temat wypowiedzieć. My nie widzimy powtórek, my widzimy tę sytuację jednokrotnie. No oczywiście widziałam błąd Sancheza przy tej bramce, która nie została uznana i był to ewidentny błąd, ale na szczęście został naprawiony tym, że decyzja V A R-u odwołała tą bramkę. Więc ja pełna stresu, jednak po tym meczu cieszę się, że Chelsea wygrała. Moja predykcja się nie spełniła, bo jeden zero, a nie dwa do jednego, ale kończy się zwycięstwem. Zmęczona, szczęśliwa, chora. Straciłam głos, straciłam nerwy. Czego nie było w tym meczu, to odwołane bramki, nieuznane bramki przez V A R, nieuznane bramki przez faule, yy, potencjalne czerwone kartki, kłótnia na boisku. Więc czego nie było w tym spotkaniu tak naprawdę. Yy, Chelsea wygrywa, cieszmy się wszyscy. Jesteśmy coraz bliżej upragnionego top cztery czy top pięć, czyli Ligi Mistrzów. Czy to pomoże nam się tam dostać? Zobaczymy, jaka będzie reakcja zespołów w następnych spotkaniach. Nie był to idealny mecz Chelsea, ale wystarczający, by wygrać z Tottenhamem. Sanchez po, po troszce też jest bohaterem, wybronił jednak tą sytuację w końcówce, więc Chelsea jak zawsze mogła wygrać wcześniej, ale tego nie zrobiła, więc cieszę się, że Chelsea wygrała. Super mecz. Tym spotkaniem kończę swój sezon na Stamford Bridge w tym, w tym sezonie.
Słuchacie Up The Blues Podcast, polskojęzycznego podcastu o Chelsea Football Club. Od kibiców, dla kibiców.